W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, w naszym Bractwie Kapłańskim Świętego Piusa X bardzo sceptycznie podchodzimy do wszelkich objawień. Do wszelkich objawień raczej staramy się gruntować naszą wiarę na czymś, co jest nam przekazywane od pokoleń, od apostołów. I wszelkie takie rady, być może już, drodzy wierni, słyszeliście od nas, żebyśmy rady od kapłanów Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa X, aby nie zbyt bardzo przywiązywać uwagę do wszelkich objawień prywatnych. I drodzy wierni, są pewne wyjątki. Są wyjątki tych nabożeństw, które jednak kultywujemy, które zgłębiamy i które rozpowszechniamy. Jest rzeczą naturalną, że każde zgromadzenie, czy apostolat, czy jakiś kapłan, no nie może ogarnąć wszelkich nabożeństw, które są dostępne w Kościele katolickim. I nasze bractwo ma dwa takie główne nabożeństwa, które promujemy, które zgłębiamy, które głosimy. Jest to oczywiście nabożeństwo pierwszych sobót i pierwszych piątków. I dzisiejsze święto jest pierwowzorem, jest niejako tym źródłem każdego pierwszego piątku, które dzięki łasce Bożej wierni w naszej kaplicy tutaj w Bielsku mają okazję wysłuchiwać i uczestniczyć. Jest to wielkie szczęście, drodzy wierni, gdyż nie we wszystkich kaplicach bractwa jesteśmy w stanie udostępnić wiernym te pierwsze piątki. W Opolu na przykład są tylko pierwsze soboty. W innych kaplicach nie ma w ogóle ani pierwszych sobót, ani pierwszych piątków. Lecz tu mamy to szczęście i musimy wiedzieć, że każdy pierwszy piątek, każdy formularz mszy z pierwszego piątku jest niejako powtórzeniem dzisiejszego święta. Dlatego trzeba niejako zgłębić, niejako bardziej otworzyć się na te łaski tego wielkiego święta, aby nasze wszystkie pierwsze piątki w całym roku były bardziej owocne. To jest cel tego święta rzeczywiście i chcemy sobie to dzisiaj niejako trochę przypomnieć. Tak więc te pierwsze piątki wiążą się oczywiście z objawieniami świętej Małgorzacie, które Pan Jezus objawił świętej Małgorzacie Marii Alacoque. I cóż ona tam otrzymała? Otrzymała tam wiele wizji, wiele natchnień i zadanie, aby rzeczywiście na świecie rozkrzewić to nabożeństwo do serca Pana Jezusa, które było już wcześniej kultywowane.
I jeżeli się zastanawiamy, dlaczego bractwo do tych objawień nie ma takich zastrzeżeń, jak na przykład do innych, dlaczego to kultywuje, a innych nie bardzo? Z bardzo prostego powodu. To objawienie było rozpowszechniane, było propagowane przez papieży przez lata. Również liturgia tym świętem niejako koronuje te objawienia, że są raz zgodne z objawieniem, że to jest nic nowego, gdyż w Piśmie Świętym mamy przesłanki o tej głębokości miłości schowanej właśnie w sercu Pana Jezusa. I to święto niejako pieczętuje to, że rzeczywiście jest to bezpieczne. Liturgia, którą Święty Kościół katolicki ustanowił, jest pewnym wyznacznikiem naszej wiary. Dlatego trzeba też tego tak strzec. I tutaj mamy tą pewność. Często właśnie apologeci lub egzegeci lub kaznodzieje, którzy właśnie argumentują i przedstawiają wiernym, dlaczego w to na przykład wierzymy. Jednym z argumentów jest argument właśnie liturgii, że na przykład w IV wieku Kościół ustanowił takie święto, więc to nabożeństwo jest do propagowania. I Kościół Święty ustanowił święto Najświętszego Serca Pana Jezusa, aby nam uświadomić właśnie tę wielką miłość Pana naszego Jezusa Chrystusa do nas. Drodzy wierni, dlaczego to jest dzisiejszego dnia? Czy to jest przypadek, że akurat w tym dniu jest to święto? Jest to święto ruchome, to prawda, ale jest niejako na zakończeniu byłej, już niestety nie ma tej oktawy, ale kończy to święto, kończy oktawę Bożego Ciała. Nie jest to przypadek, drodzy wierni. Nabożeństwo do serca Pana Jezusa, serca Pana Jezusa ma i miało zawsze na celu zwiększenie tej pobożności do Eucharystii. To było również święto eucharystyczne. Niejako jako ukoronowanie tej oktawy Bożego Ciała, czyli 8 dni temu świętowaliśmy Boże Ciało, była piękna procesja, ołtarze, błogosławieństwa i teraz mamy święto serca, Najświętszego Serca Jezusa, jako ukoronowanie tej czci ku Najświętszemu Sakramentowi również. O tym też nie zapominajmy, gdyż w tym Najświętszym Sakramencie to serce, które dzisiaj wielbimy, jest zawarte. Jakie są główne cele tego nabożeństwa? Najpierw być może przypomnijmy sobie książkowo, aby rzeczywiście nasze nabożeństwa do każdych pierwszych piątków rzeczywiście były bardziej owocne. Dzisiaj również mamy pierwszy piątek. Akurat tak się złożyło. Tak więc jako Głównym celem tego nabożeństwa jest rozpalenie w naszych sercach płomienia miłości do Jezusa Chrystusa oraz zadośćuczynienie za zniewagi popełniane codziennie wobec Jego rzeczywistej obecności w Najświętszym Sakramencie. I drodzy wierni, w dzisiejszych czasach to święto powinno być jeszcze bardziej niejako czczone, gdyż niestety, ale oficjalny, można powiedzieć, Kościół bezcześci właśnie Pana naszego Jezusa Chrystusa w tym Najświętszym Sakramencie. A to nabożeństwo miało właśnie temu wynagradzać Panu Jezusowi tą zniewagę. Więc miejmy to przed oczami przy każdym pierwszym piątku, co jest głównym celem tego święta i tych pierwszych piątków. I owa intencja wynagradzająca powinna rozciągać się na wszystkie czynności wykonywane w ciągu tego dnia. Drodzy wierni, jest to piękna praktyka, o której pragnę przypomnieć, aby właśnie ten pierwszy piątek nie był tylko odhaczeniem jednego z tych 9 pierwszych piątków, o czym za chwilę będę wspominał, lecz niech będzie całym dniem poświęconym Panu Jezusowi. Wszystkie nasze czynności, wszystkie krzyże, wszystkie bolączki tego dnia powinny być w sposób doskonalszy, w sposób najbardziej głęboki właśnie zbierane w tej duchowości, że później przyjdę na mszę świętą, w tym przypadku my mamy tutaj wieczorem mszę świętą, przyjdę i złożę u stóp Pana naszego Jezusa Chrystusa temu sercu jako właśnie to zadośćuczynienie. Ten cały dzień, nie tylko wieczorną mszę świętą, nie tylko tę spowiedź czy przystąpienie do Komunii Świętej. Tak więc to jest sens tego. Przekładajmy to trochę szerzej. I później ideałem jest, żeby przejąć się tym nabożeństwem i codziennie tak naprawdę, drodzy wierni, myśleć o tym sercu Pana Jezusa, które jest pełne miłości, z którego my musimy czerpać. My nie mamy na tyle miłości, aby wszystkich kochać. My nie mamy tyle miłości nadprzyrodzonej, żeby znosić trudy i znoje tego świata. Musimy sobie to uświadomić. I to przebite serce Pana Jezusa na krzyżu, z którego właśnie wylała się krew i woda, jest źródłem tej miłości, o którą musimy zabiegać, o którą musimy również, drodzy wierni, prosić. Tak więc to jest cel tego nabożeństwa. Warunki wszyscy na pewno dobrze wiemy. 9 kolejnych pierwszych piątków. Musimy przystąpić do Komunii Świętej. Musimy się wyspowiadać. Tutaj warto przypomnieć, że spowiedź może być 8 albo 8 dni przed, albo po danej mszy świętej, więc nie musi to być koniecznie dzisiaj spowiedź święta, lecz Komunia Święta musi być przyjęta w pierwszy piątek.
Jest to różnica w stosunku do pierwszej soboty, gdyż pierwszą sobotę za pozwoleniem kapłana, również warto o tym wiedzieć, można przyjąć Komunię Świętą w niedzielę następnego dnia, aby wypełnić to nabożeństwo. Więc niejako wymaganie pierwszego piątku jest bardziej wymagające pod tym względem, że rzeczywiście ta Komunia Święta musi być tylko i wyłącznie w pierwszy piątek. Dlatego tutaj rzeczywiście jest szczęście, gdy kaplica może się tym cieszyć comiesięcznym odprawianiem mszy świętej w pierwszy piątek. I drodzy wierni, obietnice, które daje nam Pan Jezus, gdy ktoś wypełni te 9 pierwszych piątków, są ogromne. Są przeogromne i właśnie na koniec tak naprawdę tego krótkiego kazania tylko przeczytam te obietnice Pana Jezusa. Niech to nam uzmysłowi, jak wielki dar dał to nabożeństwo, jak wielkie możliwości i jak wiele my tracimy, jeżeli nie w tym duchu przychodzimy tutaj. Jeżeli przychodzimy być może tylko aby to gdzieś tam odhaczyć, nie myśląc o tym, że rzeczywiście nasze życie musi się gdzieś tam zmieniać. Ale rzeczywiście, jeżeli ktoś 9 kolejnych piątków przyjdzie, przystąpi do Komunii Świętej, w tych intencjach właśnie wynagradzających, jeżeli się wyspowiada w tym lub 8 dni lub po pierwszym piątku w tej intencji, Pan Jezus mu obiecuje: dam im wszystkie łaski niezbędne do wypełnienia obowiązków stanu. W ich rodzinach zapanuje pokój. Pocieszę ich we wszystkich trudnościach. Moje serce będzie dla nich ucieczką w życiu, a szczególnie w godzinie śmierci. Będę im obficie błogosławił we wszystkich ich przedsięwzięciach. Grzesznicy znajdą w moim sercu źródło nieskończony ocean miłosierdzia. Dusze oziębłe staną się gorliwymi. Dusze gorliwe szybko staną się doskonałe. Będę błogosławił domostwom, w których czczony będzie wizerunek mojego boskiego serca. Kapłanom dam moc kruszenia najtwardszych serc. Imiona tych, którzy będą propagować to nabożeństwo, zostaną na zawsze wyryte w moim boskim sercu. Wszystkim, którzy przystąpią do Komunii Świętej w ciągu 9 następujących po sobie miesięcy, dam łaskę skruchy w momencie śmierci. Nie umrą pozbawieni mojej łaski i sakramentów świętych. Moje serce będzie dla nich pewną ucieczką w ostatniej godzinie. Drodzy wierni, więcej nam nie trzeba, aby zachęcić, aby się zmusić rzeczywiście do praktykowania tych pierwszych piątków miesiąca.
I również sobie uzmysłówmy, być może wytłumaczmy, dlaczego Pan Jezus tak wiele nam obiecuje. Jak to jest możliwe, że tak naprawdę tylko 9 piątków i sobie wyprosimy sobie tak naprawdę godną śmierć i te wszystkie łaski, o których przed chwilą słyszeliśmy. Musimy wiedzieć, że Pan Bóg, który spogląda na nas z góry, również Najświętsza Maria Panna, bardzo doceniają pomoc, bardzo doceniają współczucie i zadośćuczynienie. Jeżeli matka naszego Pana naszego Jezusa Chrystusa, jeżeli ojciec widzi, jeżeli ktoś przez 9 miesięcy rzeczywiście czci jego serce, wynagradza jego obrazy, wynagradza świętokradztwa, które są na tym świecie niezliczone. Choćby po tych 9 miesiącach rzeczywiście gdzieś odpadł, gdzieś upadł, odwrócił się, to jednak Bóg, widząc, że ktoś ten czas poświęcił jemu, temu synowi, którego on ofiarował, czy Matka Najświętsza, która widzi, że jej ukochany syn otrzymał przez 9 miesięcy to pocieszenie, to się odwdzięczy. Również i my czasem, jeżeli ktoś by nas obraził, ale wcześniej wysłużył nam wielką przysługę, dużo łatwiej możemy mu wybaczyć. Dużo łatwiej możemy powiedzieć, że on kiedyś mi bardzo pomógł. On kiedyś wyświadczył mi wielkie dobro. Teraz upadł, teraz się odwrócił, teraz być może mnie obraża, ale jestem dużo bardziej skłonny mu wybaczyć. Bóg jest doskonały i Bóg to zapamięta i nas o tym zapewnił, że jeżeli my poświęcimy to, to sobie zapewniamy rzeczywiście to zbawienie, jeżeli rzeczywiście do tego podejdziemy tak, jak w objawieniu święta Małgorzata to otrzymała. I to niech nas prowadzi, drodzy wierni, niech nas rozpali to nasze serce, nasze serca do tej właśnie miłości serca Pana Jezusa, abyśmy rzeczywiście te 9 piątków zdobyli miesiąc po miesiącu, a na pewno na tym się nie zakończy, nasze życie się polepszy i będziemy kontynuować to, aby dalej wynagradzać Panu Jezusowi te wielkie obrazy, które niestety i w naszym narodzie się spotykają i coraz częściej, o których coraz częściej się słyszy. Tak więc módlmy się teraz na tej mszy świętej, klęknijmy właśnie przed tym Panem Jezusem, z którego wypłynęła ta krew i woda dla naszego zbawienia. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.